W 2017 roku rząd PiS zaczął likwidować kopalnię Krupiński ze złożami przygotowanymi do wydobycia w ilości około 650 milionów ton węgla.
Rząd polski.
Chciałbym, żeby się Pani odniosła do tego.
Szanowni Państwo, z tego co wiem, to tutaj akurat samorządy bardzo ładnie wpisały się w projekt pomocy mieszkańcom, jeżeli chodzi o węgiel.
Czy pani też popiera słowa prezesa Kaczyńskiego, jakoby problem z dzietnością w Polsce był związany z spożyciem alkoholu przez młode kobiety?
Pani poseł jest w Komisji Zdrowia i chciałem się zapytać, czy zaleca, zachęca Pani rodziców z powiatu tarnogórskiego i z gminy Krupski Młyn, żeby zaszczepili swoje dzieci w wieku od pół roku do 4 lat preparatem na COVID-19.
Jeżeli są pytania, pani poseł, to ja mogę podejść z mikrofonem.
No, ale ja bym prosiła o uczestników, ale pan nie jest mieszkańcem gminy Krupski Młyn, ale ja
Tak, ja jako mieszkaniec mam jedno pytanie jak mieszkańców, ale ja <laughs> szanowna Pani, jak każdy może zadać pytanie, jestem mieszkańcem powiatu tarnogórskiego, są tutaj radni z powiatu tarnogórskiego.
No bardzo proszę.
Najwyżej go poddusimy.
Jedno pytanie mam, które dotyczy też mieszkańców Krupskiego Młyna, bo... Dzień dobry. Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info oraz mieszkaniec powiatu tarnogórskiego. Ja mam takie pytanie. Wczoraj Adam Niedzielski poinformował, że do Polski dotarło 500 000 szczepionek dla dzieci od pół roku do 4 lat na COVID-19. Pani poseł jest w Komisji Zdrowia i chciałem się zapytać, czy zaleca, zachęca Pani rodziców z powiatu tarnogórskiego i z gminy Krupski Młyn, żeby zaszczepili swoje dzieci w wieku od pół roku do 4 lat preparatem na COVID-19.
Odpowiem na pytanie jednoznacznie. Jeżeli jest to przebadane i tak jak pan minister mówi, zgodnie ze standardami, jestem za szczepionkami, bo szanowni państwo, akurat tak się zdarzyło, że ja nie byłam zaszczepiona i COVID przeszłam jak wiele osób bardzo ciężko. Jest to temat dla mnie bardzo ważny i przekonuję nieprzekonanych do szczepień, ponieważ szczepionka tak naprawdę powoduje, że COVID przechodzi się bardzo spokojnie. Ja niestety przez tę chorobę mogłam stracić życie, ale tak się zadziało dzięki opatrzności Bożej, bo miałam tylko 10% na przeżycie i to, że jestem dzisiaj z Państwem, to się cieszę i dzisiaj po 1,5 roku mogę powiedzieć, że mnie już nic nie boli, a wszystkie narządy mnie potwornie bolały i ani tabletki, ani nic nie pomagało, także to jest straszna choroba. Jeżeli Jest możliwość zaszczepienia i w ogóle konkretny kalendarz szczepień dla dzieci i młodzieży zalecam, żeby przechodzić. Czwórkę dzieci wychowałam. Wszystkie dziecko było zaszczepione w konkretnym terminie i dzięki temu dzieci nie chorowały. Widzę w statystykach, że niestety ten ruch antyszczepionkowy, który jest bardzo zły, spowodował, że obserwujemy odnotowywanie chorób takich jak krztusiec, kiedy to już myśmy jako społeczeństwo się z tym lata temu uporali, a teraz niestety przez migrację, przez sytuację powiedzmy polityczną osoby, które nie były szczepione na Ukrainie, no powoduje to, że pewne choroby zaczynają u nas funkcjonować. Ja osobiście zalecam do szczepień i dla mnie jest to bardzo ważna sprawa jako dla kobiety, jako matki, jako osoby, która propaguje zdrowy styl życia. Szczepionki to jest dobrodziejstwo XXI wieku. Jesteśmy ludźmi wykształconymi i staramy się żyć tak, aby przede wszystkim zadbać o każde życie, o każde zdrowie, bo życie i zdrowie jest najcenniejszym darem, który powinniśmy pielęgnować i o każde życie należy też zawalczyć. Także to.
A jakie rozwiązania dla osób młodszych w związku z brakami żłobków w naszym powiecie, gdzie mamy do dyspozycji tylko 3 jednostki publiczne? W naszej gminie nie ma żadnego żłobka. No i też kolejne pytanie w zasadzie do Pani. Czy Pani też popiera słowa prezesa Kaczyńskiego, jakoby problem z dzietnością w Polsce był związany z spożyciem alkoholu przez młode kobiety?
Bardzo dziękuję za te pytania. Jeżeli chodzi o żłobki, to są programy, do których można aplikować i tutaj myślę, że też pan wójt będzie miał możliwość odpowiedzenia. Wiele gmin do mnie zwracało się z pomocą o przeanalizowanie możliwości finansowych z ministerialnych środków i jak najbardziej są takie możliwości. I ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby tutaj skorzystać z pomocy zarówno rządowej, jak i ze środków unijnych. Także tu w te kwestie, bo to już są takie typowo sprawy związane z techniczne, to myślę, że gmina tutaj ma pewne koncepcje do tego typu działalności. Także ja jestem otwarta na współpracę, nie ma problemu. A jeżeli chodzi o słowa, które pani zacytowała, to powiem szczerze, że zostały one wykorzystane przez media i to jest typowo pytanie polityczne. I powiem pani szczerze, jeżeli analizujemy Statystyki, bo akurat ja pracuję w zespole do spraw uzależnień i niestety statystyki są dramatyczne. Jeszcze powiem szczerze, po pandemii wzrost spożycia alkoholu bardzo mocno się zwiększył.
No jak zamknęliście myśli bar, no to...
I to musimy na ten temat naprawdę wszyscy pracować, bo uświadamianie młodego pokolenia o zagrożeniach, jeżeli chodzi o uzależnienia, to jest podstawa i teraz przez media są już zabronione reklamy związane, takie typowo pokazywanie rodziny z alkoholem, z piwem, ponieważ jako zespół sejmowy, jak również Ministerstwo Zdrowia o to wystąpiliśmy i mi się wydaje, że ten kierunek jest bardzo dobry. Także tu bym zalecała naprawdę pochylenie się nad problemem, a nie robienie niepotrzebnego zamieszania. Bardzo dziękuję.
W tej sytuacji. Mianowicie Polska importowała rocznie około 10 milionów ton węgla z Rosji. Ten import został wstrzymany. Wiadomo, cele są powiedzmy szczytne, przeprowadzenia jako takie. Chciałem zapytać w związku z tym o kopalnię Krupiński. Mianowicie w 2017 roku rząd PiS zaczął likwidować kopalnię Krupiński ze złożami przygotowanymi do wydobycia w ilości około 650 milionów ton węgla. I odnośnie słów też pani dyrektor naszej szkoły chciałem powiedzieć, że likwidacja kopalni KWK Krupiński na chwilę obecną kosztuje 500 milionów złotych. To jest 250 tych balonów, które nam są potrzebne. 500 milionów złotych za węgiel, który wystarczyło wyciągnąć i był przygotowany do wyjęcia. Chciałem, żeby się pani odniosła do tego.
Wie pan co, akurat ja nie pracuję w tej komisji, bo ja pracuję w Komisji Zdrowia, w Komisji Ochrony Środowiska i w Komisji Obrony, ale ja panu odpowiem na to pytanie. Decyzje o zamykaniu kopalń zapadały na końcu roku, lat 90., w 2000 roku.
A tu jest pytanie o kopalnię Krupiński, a nie o wszystkie kopalnie.
Ale wie pan co, ale może zacznijmy kulturalnie rozmawiać. Ja nikomu nie przeszkadzam w wypowiedzi i też bym sobie życzyła, żeby mi nie przeszkadzano.
Ale padło pytanie.
Ale ja mam prawo do powiedzenia, jak ja uważam, bo żyjemy w wolnym kraju i każdy ma prawo wypowiedzieć się tak, jak uważa i ja też nie narzucam nikomu, co ma powiedzieć, jak ma powiedzieć, tylko też uszanować trzeba drugą stronę. I bardzo bym prosiła, żeby...
Żeby mnie jako polityka też w pewnym sensie szanować. Szanowni Państwo, z tego co wiem, to tutaj akurat samorządy bardzo ładnie wpisały się w projekt pomocy mieszkańcom, jeżeli chodzi o węgiel. Jeżeli jakiekolwiek są problemy, a nie wiem, czy takie problemy są tutaj w Krupskim Młynie, ale chwileczkę, proszę pana, ale ja może powiem o całej sytuacji geopolitycznej, bo pan też w tym kontekście się wypowiedział.
Ale ja pytałem, przepraszam, pytałem o likwidację kopalni. Ale ja pytam o likwidację kopalni węgla.
Dobrze, ale wie pan co, to proszę mi pokazać dokumenty na to, co pan mówi, że jest tyle milionów. Nie doniesienia fake newsowe i z mediów, tylko konkretny dokument, który to pokazuje.
Jasne, w maju 2001 roku CBA wkroczyło do jaskini.
Wie pan co, ale no tak nie będziemy rozmawiać, bo to jest niepoważne. W każdym bądź razie ja bardzo bym prosiła, jeżeli pan ma konkretny problem, o skierowanie pisma do mojego biura poselskiego.
CBA wkroczyło w maju 2000 roku.
Ja panu w trybie dwutygodniowym odpowiem na zadane pytanie, bo ja przed sobą nie mam akurat dokumentów, gdzie mogę to zweryfikować, a rozmowa na zasadzie krzyku i hejtu to nie jest standard godny no, we współczesnym świecie. Bardzo bym prosiła o taki szacunek względem siebie. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o politykę właśnie związaną z węglem, to jeżeli są jakieś problemy, to ja też służę pomocą, a z tego co wiem, to tutaj akurat w powiecie tarnogórskim nikt się do mojego biura nie zwrócił, żeby w czymkolwiek pomóc. A jeżeli takie problemy są, to indywidualnie bardzo serdecznie zapraszam do mojego biura, pomogę, bo też również powiat gliwicki w tych kwestiach jest też bardzo dobrze zorganizowany, także też gminy graniczące z powiatem tarnogórskim są w stanie pomóc, a z tego, co z mojej wiedzy, którą mam, to takich problemów nie ma. Bardzo proszę, panie wójcie, o uzupełnienie jakby w tej kwestii.
Nie no, jeżeli chodzi, ponieważ samorządy zostały podzielone, Węglowok obsługuje pani sekretarz, tak? Część gmin obsługuje PG, z tym, że no, były troszeczkę perturbacje. Myśmy popełnili wszystko to, co powinniśmy popełnić w sensie merytorycznym, jeżeli chodzi o dokumentację w pierwszym terminie. Już w tej chwili w zasadzie powolutku węgiel jedzie na skład w Tworogu. Robimy to wspólnie z zakładem w Tworogu. Także już w tej chwili osoba odpowiedzialna w gminie za to informuje poszczególne osoby, kiedy, co i jak, żeby po prostu ten węgiel znalazł się u nich i żeby ta zima po prostu była bezpieczna dla wszystkich mieszkańców.
A już przyjechał węgiel do Tworoga?
To znaczy węgiel już przyjeżdża bo tak się składa, że gmina Tworóg miała węglokoks, który w pierwszej kolejności już transportuje węgiel do składowiska na placu w Tworogu.
Mhm.
Natomiast myśmy wczoraj już dostali potwierdzenie, że już możemy odbierać. To trwa kilka godzin tam pod tymi kopalniami, z których my odbieramy węgiel, ale to jest kwestia następnych dni, kiedy już poszczególni mieszkańcy według kolejności zgłoszeń będą mogli odebrać w pierwszej kolejności orzech. Natomiast udało się mimo wielkich kłopotów, ale dzięki pani sekretarz i pani Magdzie, że prawdopodobnie zabezpieczymy w pełni też potrzebę na ekogroszek, bo u nas jest 2/3 to w zasadzie jest zapotrzebowanie na ekogroszek. Także
Czy jeszcze ani jedna tona nie przyjechała do waszej gminy ogólnie węgla?
to znaczy w tej chwili, tak jak mówię, nas obsługuje PG
Wspólnie.
Gdzie przyjechała 27 ton orzecha dzisiaj.
i po wczorajszych decyzjach chyba już dzisiaj na placu.
Dzisiaj 27 ton orzecha.
27 ton. A. I do końca grudnia ile ton ma przyjechać tutaj do tej gminy?
Tak. To znaczy
W sumie 81 ton, 54 tony ekogroszku,
my mamy 50 wniosków, 54 wnioski.
I to jest jakie zapotrzebowanie waszej gminy na ten?
27.
Tak, to jest, takie jest zapotrzebowanie.
Tak, takie zapotrzebowanie.
81 ton i macie...
To znaczy problem rozpoczynamy znowu od 1 stycznia, nie?
A, dobra.
<laughs> Tak, bo to każdy mieszkaniec, każda rodzina po prostu ma prawo do tej 1,5 tony, nie?
Mhm.
Natomiast kolejna realizacja kolejnej 1,5 tony będzie od 1 stycznia. To tyle. Jeżeli pozwolicie Państwo, to bardzo serdecznie podziękuję pani poseł. Tam opłatki się pojawiły na stole, pani poseł, także oddaję głos.
Tak.
Bardzo dziękujemy serdecznie. Dziękuję wszystkim, którzy przybyli na to spotkanie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, zbliżają się święta Bożego Narodzenia i chciałabym wszystkim złożyć przede wszystkim życzenia spokoju, miłości płynącej, ale ja bym bardzo prosiła tutaj jeszcze nie przeszkadzać, bo składamy sobie życzenia, tak? Życzenia przede wszystkim zrozumienia, ciepła płynącego z nowonarodzonego Chrystusa i aby ten wielki dar miłości, który przychodzi w postaci małego Chrystusa, wpływał na nasze życie, abyśmy byli lepsi, abyśmy się szanowali, a przede wszystkim, aby nam ten nowonarodzony Chrystus błogosławił na następny rok, abyśmy byli zdrowi i mogli realizować wszystkie marzenia. Dziękuję pięknie.